Mizerna, cicha, stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Nad nim anieli w locie stanęli i pochyleni klęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Z włosy złotymi, skrzydły białymi, podmalowaną tęczą. Wielkie zdziwienie, wszelkie stworzenie, cały świat orzeźwiony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony. Mądrość mądrości, światło światłości, Bóg człowiek tu wcielony.